Ogród Marzeń, witam serdecznie. U nas odwilż, więc zabieram się trochę za porządki, a przynajmniej chciałabym chociaż trochę tutaj zrobić. O, udało się porządki, nie jest zamarznięte. Udało nam się, że przed świętami Bożego Narodzenia przycinaliśmy wierzchołki drzew. To bardzo niebezpieczna, trudna praca, ponieważ trzeba tak przycinać, żeby nic tutaj w ogrodzie nie zniszczyć, a przyciąć koniecznie trzeba, ponieważ drzewa bardzo szybko rosną i stają się niebezpieczne. Gdy mamy silne wiatry, wtedy nam tutaj zagrażają, czy gdy są silne opady śniegu tak naraz, bo gdy stopniowo, no to wszystko jakoś tak w ogrodzie trzyma się elegancko. Ale gdy nagle spadnie dużo śniegu, to wtedy drzewa łamią się jak zapałki. I podczas silnego wiatru też. No na szczęście w tym roku wiatry nam na razie nie dokuczają. Śniegu było dużo ostatnio, no i w listopadzie też mieliśmy taki weekend, co śniegu napadało bardzo dużo, więc zbieram tutaj pocięte kawałki drzew, układam, no i będą gotowe za dwa trzy lata, za dwa trzy sezony. No zobaczymy, będzie można wrzucić do kominka i zapalić romantycznie. Planujemy kominek wymienić na piec kaflowy. Jak to będzie wszystko wyglądało, nie wiem, bo przepisy się tak zmieniają, że czasami po prostu trudno z tym wszystkim jest nadążyć. No ale na razie e, tutaj zbieramy. Jeśli nie będzie można, zapalimy ognisko. No i tyle. Może ogniska jeszcze można. O, chyba mi się więcej nie zmieści. No może jeszcze tutaj. No i jadę, spróbuję przynajmniej. Też nie jest za łatwo, ponieważ gdzieniegdzie jest żywy lód i jest bardzo ślisko. Ale próbuję. Tutaj jest ścieżka. Była żwirowa, ale ponieważ gdy są silne opady deszczu, to właśnie woda z ogrodu tędy płynie i troszeczkę wypłukuje żwir. Dlatego trzeba uzupełnić po trochę. Gdy zrobi się ciepło, będzie już taka prawdziwa wiosna, no to wtedy użyję zagęszczarki. Na razie jeszcze nie. Na razie będzie musiała wystarczyć mi noga. Tak delikatnie. Za wysoko też nie może być.
Kurki już wyszły, zadowolone, śpiewają. Bardzo lubię, gdy śpiewają. Tam gdaczą po swojemu. Może to tak za ładnie nie będzie, no ale zawsze coś. A musi być tutaj żwirek, ponieważ gdy się to wszystko tak troszeczkę z ziemią zmiesza, to robi się ślisko, a nie może być ślisko, musi być tutaj bezpiecznie. Na salonach kur robię porządek w zagrodzie, ponieważ tutaj wszystkie chwasty są wrzucane warzywa, żeby kury mogły sobie spacerować, grzebać, jeść. Wcześniej były mrozy, więc nie mogłam tego zrobić, bo gdy mróz, no wiadomo, wszystko zamarznięte. Teraz też troszeczkę jeszcze jest przymarznięte, ale jest na tyle lepiej, że mogę już trochę zrobić porządek. A jest to konieczne, ponieważ kury muszą mieć i ciepło, i czysto, i sucho, znaczy tutaj w kurniku, ale w zagrodzie też. Tak, żeby to błocisko to wszystko się nie nosiło. Sprawdzałam prognozy pogody. Kilka dni temu patrzę, no do marca na plusie. Czasem mniejszym, czasem większym, ale na plusie. Teraz patrzyłam i widzę jakieś minusy w ciągu dnia. Więc dlatego tym bardziej robię takie pilne porządki w ogrodzie, żeby później mieć chociaż chwilowo spokój. Kury za chwileczkę wypuszczę i będą nie tylko, że spacerowały tutaj po zagrodzie, ale myślę, że wypuszczę je na ogród, ponieważ w niektórych częściach ogrodu już jest zielona trawa i myślę, że mogą sobie teraz jeszcze trochę spacerować. Potem, gdy zrobi się już taka prawdziwa wiosna i lato, no to niestety kurki pozostają zamknięte, bo wiadomo, że kury grzebią, ale mają swoją letnią zagrodę. Tam jest trawa, nie beton, i tam sobie spacerują, mogą grzebać do woli i robić co chcą. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.